No tu się trochę zaczęli leczyć. Czy jest tutaj coś, co bym mógł dorwać? Instynkt zabójcy, wychowanie wojownika, kontynuujmy. Trochę już nie widzę, gdzie byłem, a gdzie nie byłem, jeżeli chodzi o moich górników dzielnych. Tutaj są, widzę jeszcze dla mnie skały. Dobra, teraz tak. Potrzebujemy zrobić tą strzelnicę. To jest tak, potrzebujemy rzucić to. No, teraz zadziałało. Nie wiem, czemu wtedy nie zadziałało. Dobra, jest ta potęga miecza. A teraz może tutaj już kasy nie będę zdobywał. Tylko na przykład zaczniemy budować to. Tak, najpierw trzeba zająć tą kuźnię tutaj magmy. Walka oczywiście. No teraz już nie będą mieli jednostek o tak dalekim zasięgu jak poprzednio. Mają tutaj inżynierów. Oni obszarowo biją, więc to może być wkurzające. Ale niekoniecznie takie być musi. Bardziej, że możemy wrzucić te wzmocnienie strzeżone przez ogień. No i mamy przy okazji pierwszego gwardzista. Tutaj sobie mogę trochę też użyć. W sumie tutaj wystarczy mi chyba tylko bohatera, żeby wzmocnić. Żeby mocno tłukł. No jeszcze tura, niech podejdą. Najpierw tymi podejdziemy tutaj, trochę tych zmordujemy. Jak widzicie, oni są już bardzo mocni. O, jeszcze złe morale mają. Dużo życia, mocne morale i tak dalej. Po prostu krasnoludami bardzo trudno jest źle zagrać. Dobra, tym jeszcze tych wykończymy.
No tutaj mi trochę strzeli, ale to dużo nie szkodzi. Teraz ja mam złe morale, ale i tak zabijam na hita. No ten bohater już zaczyna też powoli grać, szczerze powiedziawszy. O, ten eruptor many będę też w stanie raczej bezstresowo ogarnąć sobie. No tutaj kontynuujemy zdobywanie złota w dużych ilościach. Tym panem tutaj też. Coś tutaj, jakieś jednostki się poruszają, ale mam wrażenie, że to mogą być jakieś neutrale też. Więcej pieniążków cały czas. Dobra, tu też już są krasnoludy, więc zaczniemy od budowy tego. Nie, nie, nie! O dobra, przynajmniej miałem tutaj zaznaczone. No nie do końca chciałem to kliknąć, chciałem tylko wyjść z menu. O, to jest ciekawa zasada, to znaczy zaklęcie działające na tym polu bitwy, że wszystkie latające jednostki sprowadza na ziemię. No to jest chyba jedyna problematyczna, to jest ta obsydianowa wywerna. Czy to jest kawaleria? Trochę wkurza, że na przykład to jest zwierzę, a gdyby była kawaleria, to by było... Znaczy, może nie teraz dla mnie lepiej, ale ogólnie. Oddanie złu. Nic tutaj chyba wypada rzucić ten ostatni bastion na nich. Obrona, tym też obrona. Tymi chyba tu. I tych wzmocnimy. No tutaj trochę mnie zszarżowali. Ale spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. W tym najpierw tych zjemy. W sumie moglibyśmy nawet powiedzieć, że osiodłamy. Bo krasnoludy akurat jeżdżą na takich dzikach. No tutaj szarża będzie bardzo piękna. O, przeżyli. To trochę niespodziewane. No tutaj będzie trzeba się bronić i modlić się, żeby ta wiwerna tutaj stała.
No nie stała tutaj ta wiwerna. Więc tutaj jeden atak wejdzie. O, i poziom. Więc chyba aż tak dużo obrażeń nie wchłonąłem. Nie, jeszcze nie chcę kończyć tury. Ulepszymy bohatera. Tutaj jak najbardziej dowódca oddziałów lądowych. Zobaczmy, co tu jeszcze jest ciekawego. Pogromca z potworów, smoków, olbrzymów. Sztuki walki, przebicie pod wspinaczkę, zerwanie więzi. Dwa punkty tutaj mam. Myślę, że warto będzie podbić obrażenia. Dobra, tutaj może cały ruch odzyskamy. Ruszymy się tutaj. I warto będzie zacząć rzucać tą potęgę miecza, żeby szybciej tutaj wchłonąć. Okej, tutaj, tutaj. Tutaj zaczyna być ok, myślę, jeżeli chodzi o to wydobycie. Już całkiem dużo złota musieliśmy. O, kolejny generał. Jak najbardziej tak. Więc teraz tak. Na pewno z dwa takie krasnoludy i tych kuszników będzie trzeba zacząć też robić. I berserkera. Tutaj miasteczko jest już ładnie prawie całe. Teraz jeszcze chwilowo kasy nie mam. Tu zaklęcie jest gotowe do rzucenia. To użyjemy go. Jak widzicie, nam się od razu to zwróciło. Tutaj trochę nam się zwróciło. O, i tutaj będziemy mieli bardzo wesołe kopania. Ale trochę jeszcze zabrakło. Już tutaj trochę wykopaliśmy. Teraz tak, co tutaj moglibyśmy zbudować? Laboratorium to i to jest. Arena może. Strzelnica. Ale trochę brakuje kasy niestety. To myślę, że bardziej na razie opłaci się to. Generał.
I tutaj zaczniemy budować się. Tak. Teraz tą armią sobie manę podniesiemy. O, to kolejna bitwa. Myślę, że podziemia już w dużej mierze mamy odkryte. Oraz, że... W sumie... Co by tymi zrobić? Myślę, nawet błogosławieństwo może nie być takim głupim pomysłem, bo tutaj ci inżynierowie walą jednak z dwóch źródeł obrażenia. Trzeba pamiętać, że tutaj przecież mamy minus za dławiące oparę. I całkiem tanio możemy rzucać to błogosławieństwo. To jakoś specjalnie nas nie boli. Wiem, że to leczenie trochę zmarnowałem, ale dodatkowe obrażenia i odporność jest moim zdaniem warta. Także, że ci sobie poradzą z tymi. Prawie. Tak, ci z tymi. Dobra, ci tutaj wszyscy przestali istnieć, o to chodziło. Tutaj szarża będzie. I elegancko. I tutaj dobijamy. Trochę będzie też trzeba chyba jeszcze życie podbić temu generałowi, jak ma się bić tak ładnie w pierwszej linii. O, złota więcej dostaliśmy. W sumie o tym nie pomyślałem. Ale jak dostaliśmy złoto, możemy zrobić tutaj strzelnicę i zacząć myśleć o dorekrutowaniu jednostek. Zbadaliśmy wychowanie wojownika. Wsparcie na rzecz wojny to jest technologia, która za każde miasto da mi plus 10 do przychodów w złocie. Bardzo warte tego, co na to wydamy. Teraz tak. Na pewno stałem się jeden może kusznik. Aż tak się nie zapędzajmy. W Dioskanie na razie nic się dziać nie będzie.
Łojany, ale tutaj będzie miłego kopania. Wydaje mi się, że głupim pomysłem nie będzie też zaopatrzenie się w większą ilość tych poszukiwaczy, żeby zwiększyć liczbę złota, które uzyskuje z kopania co turę. Na razie tutaj niech się produkują. I nie w kółko, tylko w takim porządku. No tam tutaj raczej sobie nasz górnik poradził. Tutaj jeszcze trochę jest, ale no wyczyścił tutaj tą część. Walka manualna. W sumie jak tylko to zrobimy, to będzie trzeba wrócić do odkrywania, no, podpalenia. Bardzo fajnie. No nic. Czasami po prostu tak chyba musi być. Tutaj myślę, że warto jednak będzie zaszarżować, ale najpierw jeszcze wzmocnijmy naszego Heroesa. A to dodatkowe obrażenia, choć to mi to nic nie da, bo zapomniałem, że one są odporne. Tutaj jest podpalenie. Tymi też tutaj wmaszerujemy. Powinno być ok. O, ich jednostka trzeba się palić. Nie wiedziałem, że jest taka szansa na to. O, tutaj dwie jednostki mu się udało chapnąć. O, mój bohater nie trzyma się już najlepiej. Tych też się pozbędziemy. I tego też. Trochę życia stracił mój bohater niestety, ale co doświadczenia nabił, to jego. W sumie budowniczego będzie trzeba zainwestować. W sumie najbliższy chyba budowniczy stąd będzie mógł przyjść. Budowniczy. A mam przynajmniej też 4 miasta, więc nie jest źle. Jakoś super fantastycznie może też nie jest. Dobra. Ty jeszcze chwilę poczekasz.
Tutaj dalej będziemy sobie ładnie wydobywać tymi górnikami. Tutaj sobie poeksplorujemy jeszcze. To chyba jakaś kolejna taka przełęcz z ciekawymi miejscami, budynkami. W sumie zobaczymy, czy na pewno nie jest tak, że nie ma przypadkiem takiego czegoś, że jak jest dwóch czy więcej, to dostaje się też więcej. Bo jeżeli tak, to będzie trzeba zmienić swoją politykę. Dobra. Okej. Coś się tam przycisk zablokował. To jest tak, w Dark Rise coś wbudowało i tam czymś był dom budowniczych. No to teraz laboratorium. Dobra, teraz te dwie jednostki sobie powędrują. Dosyć spory kawałek nawet. Będzie dobre miejsce na kolejne miasto w sumie. W takim razie kasy na to nie ma. Tak w sumie patrzę teraz. Obserwatorium może zaczniemy robić. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Nie, jest tyle samo, więc nie ma sensu. Będziemy efektywniej to robić, jeżeli rozdzielimy nasze oddziały. Tym panem tu jeszcze przejdziemy. Tutaj niestety nie przejdę bez walki, no więc będzie trzeba zawalczyć. I dajemy! Jeden plus jest taki, że jak jest podziemia, że będziemy musieli przepchać się przez wszystkie miasta, będziemy mogli nawet chyba bezpośrednio pod stolicę się zdesantować. Przynajmniej ja tak myślę, że będzie taka możliwość. Więc tak, tym podejdziemy tutaj i wrzucimy obronę. Ci sobie z tym palownikiem sami poradzą. Spokojnie.
Ci topornicy są tak mocni. No. Może dostałem obrażenia? Co to jest za oddział? O jany, to jest ork szturmowiec. Zapomniałem, myślałem, że to jest ich ten Great Sword zwykły. No nic. Powinienem dosyć szybko ich tutaj wybić. Jeśli o to chodzi. I tutaj zadać im dosyć dużo obrażeń. Ci powinni sobie też dosyć szybko poradzić z polownikami. Tych podpaliliśmy też tutaj szturmowców. Oj, to zaboli. No nic, będzie trzeba tutaj jak najszybciej poratować tych moich toporników. Nie, ja chcę... Dobra, to jest uderzenie. Myślałem że przez moment, że kusza, ale aż tak dużych obrażeń w sumie nie mam z tej kuszy. Dobra, to mi trzeba się trochę wycofać i zacząć bronić. Ci tutaj przestali istnieć. Dobra, powinni przeżyć mi ci topornicy. Chyba że zrobi coś takiego, nienawidzę go. Ale dobra, zaatakował tych. I w sumie powinni zabić. Więc bez strat, ale całkiem no, silnego przeciwnika udało się pokonać. I dostaliśmy wierzchowca, wezmę. Zawsze 40% odporności na ogień, nigdy nie wiadomo, kiedy może to się przydać. Lepiej mieć niż nie mieć.